Że już za poważnie trochę było.
Słuchaj, w ogóle, w ogóle powiem ci taką rzecz. To, że tu rozmawiamy właśnie w tej chwili, mi się wydaje, że to jest bardzo dobre też dla fanów, bo dużo spin na mój temat było, tak jak na początku to, to wspomniałeś, przez to, że ja nigdy nie rozmawiałem z ludźmi, ja tylko jakby reagowałem na jakieś hejty na mój temat, ale nigdy jakby z drugą osobą nie rozmawiałem, rozumiesz, która była normalnie nastawiona albo kurwa pozytywnie nastawiona.
Tak. No.
Także jak, jak cały czas patrzysz tylko na kogoś, to cały czas jest tylko prowokowany przez kogoś, oczywiście, że, że wtedy może ta osoba trochę niesympatycznie się tobie wydać przez to, że ona się, ona się tylko wkurwia, nigdy normalnie nie wypowiada na dobrą sprawę, wiesz, o co chodzi, a, a ja na dobrą sprawę nigdy nie tematyzowałem ani tych zarzutów wobec mnie, ani kurwa jakichś tam rozmów na mój temat i największą bronią, na, największą bronią Flera w jego karierze jest to, że on cały czas daje wywiady i ludzie uważają, że on kurwa mówi po racji, że on logicznie mówi i dlatego kurwa ludzie go słuchają, dlatego ludzie kupują jego ciuchy, bo obojętnie jakiego przypału by nie robił, nie narobił, a on miał takie akcje, kurwa, że on centralnie kurwa sprzedał kurwa kolegów moich, centralnie kurwa na jakichś komendach kurwa siedział, a ludzie na to nie patrzą, bo ludzie mówią dalej, że to jest gangster Frank White, bo on daje wywiady, w których, kurwa, wiesz, on się pokazuje z każdej strony i ludzie jakby mają plastyczny obraz tej osoby, a nie tylko obraz przez jego muzykę.
Nie no.
Bo na dobrą sprawę on też mądrze kiedyś powiedział, mimo tego, że się tak dobrze nie rozumiemy w tej chwili, że artystą i on, Patryk i Fler to jest to samo. Także dlatego ja czasem, dlatego Sentino i Sebastian to jest to samo. Dlatego Sebastian musi uważać, żeby nie pić tyle jak Sentino i tak dalej, żeby po prostu długo jeszcze móc robić jako Sentino muzykę. Dlatego trochę uspokoiłem życie, zaraz, zaraz ci odpowiem na to pytanie, ale chodzi o to, że, bo tego nie da się do końca rozdzielić, ale zależy też na tym, żeby trochę większego dystansu na siebie nabrać, do siebie nabrać, jak w życiu codziennym, bo dużo ludzi, którzy potem mnie spotyka w życiu codziennym, mówi, a ja myślałem, że ty jesteś jakiś, kurwa, wiesz, mega spięty, że ty chcesz wszystkich dojeżdżać i tak dalej, na dobrą sprawę tak nie jest też.
No tak się przez te relacje wydajesz, nie? Tak się to
Właśnie o to chodzi, ale to nie jest tak, to jest po prostu tak, że wiesz, siedzę sobie gdzieś w Marbelli, trzy i pół tysiąca kilometrów od Polski, jacyś ludzie, kurwa, zaczynają, kurwa, mnie naciskać, natomiast ja nie chcę publicznie się wypowiadać na temat tych ludzi, bo ja widzę wtedy, bo ja już widziałem to dziesięć dwadzieścia razy wcześniej w swoim życiu, że ludzie zrobili sobie kariery na moich barach. Rozumiesz? Fler poniekąd, Bushido poniekąd, oni wszyscy za moją pomocą sobie zbudowali kariery i kto potem został znowu, kurwa, gdzieś w knajpie z dupami, kurwa, gdzieś na imprezie, kurwa, z flaszką w ręku byłem ja, wiesz, o co mi chodzi? Ja nie mam na to po prostu czasu więcej, dlatego ja nawet nie reaguję już publicznie, dlatego lepiej jakieś rozmowy z ludźmi prowadzić, normalnie się pokazywać, gadać o normalnych tematach, niż odpowiadać jakimś, kurwa, idiotom, którzy mają obraz twój tylko i wyłącznie przez to, co ktoś inny mówi, w relacji do twojej muzyki, co ty powiedziałeś. No nie, no nie może to być prawdą, bo on powiedział tak, bo oni się non-stop na mój temat wypowiadają, a ja nie na ich, rozumiesz, co chodzi? Także um, każdy normalnie myślący człowiek, który mnie z nami mówi, że jest, wiesz, chyba trochę inaczej niż oni tam to przedstawiają, ale dobra. Czy jest dominacja genetyczna, jak ma metr dziewięćdziesiąt, jest brunetem, ma ładną dupę i kobietę, przepraszam, radzi sobie w życiu.
Tak, i radzi sobie w życiu.
Czy to jest cechą? Tak.
Ale ta dominacja genetyczna, powiem ci jedną rzecz ostatnio, dominacja genetyczna powstała z zdjęcia, gdzie biały, biały gołąb, nie, normalny gołąb, zwykły to był, chyba jest takie zdjęcie, ktoś z fanów te zdjęcie znajdzie.
Kur... No. Okay.
I biały gołąb ucieka. Ja to sfotografowałem pod kasynem kiedyś. I tam napisałem dominacja genetyczna, stamtąd to się wzięło.
Ale, a, a czy dominacja genetyczna bierze się od metra dziewięćdziesiąt, bo ty masz metr dziewięćdziesiąt, nie?
Metr osiemdziesiąt dziewięć, no.
A, czyli się od, od, <laughs> od tego pułapu jest dominacja genetyczna.
Odnajduję się w tym, tak.
No do...
Tak.
<laughs> No dobra, no to dzięki, dzięki za rozmowę. Jakoś będziemy teraz przez weekend w kontakcie i myślę, że w poniedziałek czy wtorek ogłosimy dalszą część naszej rozmowy. A, a
Zajebiście. A jeszcze chciałem, jeszcze chciałem jedną rzecz powiedzieć.